Siemanko, z tej strony sitr0x. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z minigierki na moim kanale. A jest to minigierka, której jeszcze nie nagrywałem i nazywa się ona Death Tag. Dzisiaj ze mną loorus, siema loorus.
Siema.
No i pozwólcie, że szybciutko opowiem wam, o co tutaj chodzi. Jest to e, troszeczkę podobna minigierka do Hide and Seek, ponieważ na początku mamy jednego tak jakby szukającego. E, jest on, mm, jest on pod postacią szkieleta, zaraz postaram się wam go pokazać, o ile mi się uda. E, no i po prostu ten szkielet szuka pozostałych graczy. Jeżeli kogoś znajdzie, musi go e, chyba trzy razy uderzyć, żeby go zabić i wtedy e, tamta osoba szuka reszty graczy. Myślę, że całkiem fajna minigierka, no.
Musi... Musi go po prostu zabić.
Tak, musi go zabić.
I tyle.
My tutaj... O fuck!
O, fuck, tutaj jest!
Ja pierdzielę, jak przeskoczyłem nad nim centralnie, wow! Okej, musimy, jak widzicie, się e, skupić, musimy się mniej, mniej więcej tutaj chować, nie możemy biegać tutaj e, po samym środku, tak jak robi to loorus, e, żeby po prostu od razu nie zginąć.
<laughs> Cicho.
Zobaczymy, jak im pójdzie. Mamy, mamy miecz, możemy także starać się go atakować i, i tym samym się jakoś bronić, ale mamy raczej małe szanse na przeżycie.
O, fuck.
Dobra, zobaczymy. Szkoda tutaj, że na tym serwerze jest tylko jedna mapa do tej minigierki.
Fuck!
Złapali cię?
No.
Fuck, dobra, to ja się muszę teraz schować jeszcze przed tobą. A! Idziemy tędy. Cii.
I tak cię zabiję.
Nie znajdziesz mnie.
Tym, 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 tym.
Uuu, zamkniemy się. Nie mogę zamykać drzwi, ale lipa. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, spokojnie. Okej, zostało ile?
O, tutaj jakieś...
Zostało sześciu. Ja jestem tą szóstką.
Sześciu jest.
Mam nadzieję, że uda mi się to wygrać i że będę...
A, jest, widzę cię.
Tu, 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 tu. Nie! Nie możemy widzieć. Dobra, zabiłem jakiegoś typa. A! Bije mnie! Nie! Nie! Jest, uciekam, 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 uciekam! Aj, padłem, kurde.
A, zabiłem cię.
To ty byłeś? No.
No, tam pełno było takich.
No.
Yy, ty uciekałeś, a tam chyba czterech cię goniło.
Okej, dobra, rozumiem. Dobra, zostało jeszcze czterech, szukamy ich właśnie. Tylko nie wiem, gdzie oni się, kurde, chowają.
Dobra, teraz jesteś tym szkieletem.
Tak, jestem tym szkieletem, ale jak naciśniesz F pięć, to nie widać, nie? To pokazuje normalnego skina twojego. Szkoda właśnie, że, że nie widać.
No.
Dobra, tutaj nie ma. Kurde, gdzie oni się ukryli?
Ej, a widziałeś tego? Szkieleta, który kuca? Weź se kuśnij.
Nie?
Czekaj, chodź tu.
No?
Patrz. Widzisz?
O lol!
<laughs> Beka, nie?
<laughs> Ale fajne! Ale ja nigdy nie widziałem, jak ten, jak kuca szkielet.
<laughs>
Dobra, zostały trzy osoby.
No właśnie, ja też nie.
Tutaj nie ma jakiegoś czasu, nie określonego. Możemy grać i grać.
No właśnie nie.
No okej, dobra. Tutaj nie widzę.
Więc szukamy.
Pójdę tutaj na górę, może będzie. Oni pewnie na shifcie stoją, nie? Także...
No, najprawdopodobniej tak.
I zapewne gdzieś u góry. Zaraz spróbujemy tam ich poszukać. O, może tutaj? W sumie fajna kampa. Będę musiał tutaj chodzić. Nie.
Przetestować.
Nikogo nie widzę. A stąd?
<laughs> Czekaj, tutaj jest coś.
Kiepsko, kiepsko. Szkoda, że na jeden sześć cztery nie mam Optifine'a. Jest już Optifine, nie? Na pewno na jeden sześć cztery.
No, chyba tak.
Na pewno, bo tutaj nie było wielkich zmian.
Chyba powinien być już.
Nawet nie wiem, czy ten sam by nie działał. Lol, wydawało mi się, jakbym widział kogoś za mapą.
Nie wiem.
No kurde, gdzie oni, gdzie oni są?
Nie wiem. I w ogóle żadnego nie widziałem jeszcze.
No właśnie ja też jeszcze nie widziałem, nie?
Okay, a tutaj kompas jakiś jest.
Gdzie oni kurde są?
Nie roz...
Jest kom... Ej!
O!
Może on pokazuje ten...
Pokazuje gdzie...
Czekaj.
What the fuck?
Dist... Ej, pokazuje playera jakiegoś.
Jest chyba u góry, jest chyba na tym drzewie.
Randy...
Jest na tym drzewie, dobra, widać go.
Jest na drzewie?
Ale fajne, no.
Okej. No tu, tutaj pisze nawet tego, y, nazwę jego, dyst...
Dobrze, że ten. Jest napisane.
O, sorry. <laughs> Jest napisane, jest dystans, y...
Okay. No, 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 właśnie widzę, okej. Jest! Tu, są, tu jest trzech ich! Biję, biję, biję ich, biję ich! Dobra, zabiłem, okej.
Jak oni tam weszli?
Wyszli, wyszli, na dole są, na dole są, <laughs> ale ładnie im tam wbiłem.
Widzę właśnie.
Nie widzieli jak, jak, jak.
Ale dobrze, że się skapnęliśmy, że ten, ten kompas jest.
No, no, no.
<laughs>
Właśnie wiesz co, bo zobaczyłem jakiegoś ty- typa, co, co z kompasem stał, nie? Mówię, kurde, o co chodzi?
O, jest tu.
Dobra, okej, leci na górę pewnie, będzie skakał. Tak jak się spodziewałem. Okej, i pada.
Masz go?
Prawie.
Jeszcze tylko je... O, dobra, koniec.
A, dobra, okej.
Wygrał.
Jak wygrał?
No.
Aha, wygrał, no bo tak. Bo tutaj jest, aha, kto, kto, kurde, kto zostaje, to wygrywa, nie da się go zabić, tak? Już później.
No.
Dobra.
Osta jeden, jeden zostaje, nie, a reszta to tam drugie, trzecie miejsce.
Mhm. No okej, dobra, także ziomale, nie ma sensu, żebyśmy pokazywali wam, jak tutaj czekamy e, i widzimy się w następnej rundzie. Dobra, jesteśmy już e, w kolejnej rundzie. Loorus, gdzie jesteś? O, widzę cię, dobra, trzymamy się razem, stary, nie możemy się rozdzielać, chodź.
Tutaj jestem. Okej. To chodź tutaj na górę. O kurde.
Okej, co mi tak... Ale mam spadki F P S-ów. O, już nie, już jest dobrze.
Słaby komputer.
<laughs> No, słaby komputer. Wszystko przez komputer. Okej, dobra, stary, musimy się gdzieś tutaj schować. Chociaż i tak, jak oni...
A właśnie jak, jak oni weszli na to drzewo?
Wiesz co, ja, ja tam wbiłem do nich później jakoś.
Tamto.
Nie, nie było w sumie dużego problemu. Okej. Fuck, idzie!
<laughs> Uważaj, tutaj jest!
A! Uciekaj! Uciekaj, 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 dobra, okej.
Uciekaj! Ja uciekłem.
Ja też, spoko.
Nie zabił mnie.
Mi też nie.
Okej.
Staram się uciekać tutaj, wiesz co, powiedziałem może postaram się wbić tak samo jak oni na to drzewo. Chyba wiem nawet jak. Tak mi się wydaje.
Okej.
No okej, dobra, jestem na tym drzewie.
Okay. A, wi wiem, dobra. Widziałem, jak ty weszłeś.
No to dawaj, dawaj. Tu jest dobra kampa.
Wszedłeś.
<laughs> Tu jest dobra, tu jest dobra kampa.
<laughs> Weszłeś. Weszłeś.
Dobra, ilu jeszcze mamy?
<laughs>
dwanaście osób, tak? Kurde.
Mhm.
Mam nadzieję, że uda mi się to wygrać.
jedenaście.
Później w cie ciebie wkopię. <laughs> Żebym tylko ja, żeby tylko ja to wygrał.
Jasne.
O, uważaj.
Jasne, jasne.
A nie, dobra, za tobą lecą sami zieloni. Spoczko. Okej, a teraz kompas pokazuje...
Okej.
Aha, też nam pokazuje kompas, widzisz? Na...
Ale kompas chyba teraz pokazuje tego szkieleta, tak?
Tak, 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 szkieleta, tak, tak.
Czy nie?
Na, na tego najbliższego szkieleta.
O, to nice. Dobra.
Dobra.
Jesteś tu?
Tak, jestem, dobra, siedmiu, siedmiu zostało.
Siema. Dawaj na shifcie.
Na shifcie. <laughs> O.
<laughs> Shiftujemy.
Shiftujemy. Sześciu, dobrze, spokojnie. O kurde, jakiś typek tu jest też.
Ale widzę, że tutaj... Tutaj jest dość popularna ta kryjówka, bo tutaj nawet sporo osób przychodzi.
No. O kurde, tam widzę jest... O Jezus, lecą, lecą do nas.
Chowaj się, shift.
Stoję na shifcie. Jakby tu wbijali, to teraz skoczę na dół, nie?
<laughs> Nie wychylaj się, kurde.
Fuck, debil wyszedł.
Co za koleś.
Co za idiota.
<laughs> I jeszcze się patrzy na nich.
I idą, idą chyba tutaj, czy nie?
<laughs>
Czterech nas zostało, czterech nas zostało.
Nie, na razie nie idą. Gonią jakiś tych, co biegają tam na dole.
Dobra. Okej.
Może się uda.
Okay. Loorus, o fuck, widzę tam typa.
Ej, są już trzy osoby, więc jak... Ej, tylko my zostaliśmy.
Dobra, stary, rozdzielamy się, każdy idzie w inną stronę. Idź w prawo, ja idę w lewo, dobra?
Okej.
Trzy, cztery.
Dobra, to jedę w prawo.
O!
Okej.
Akurat szkielet mnie bije!
Okej, to ja uciekam.
Fuck, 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 ja też uciekam.
Cześć.
O kurde.
Powodzenia. O fuck!
Jest, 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 uciekam, uciekam.
Jezus!
Trzech zostało, padnij, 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 Loorus, padaj.
No nie, kurde!
Fuck.
Ah, padłem.
Jest dobrze.
Ja tu wchodzę do domku, żeby się schować tam od góry, od dołu.
A! A!
<laughs> Giniesz.
Jest! Fuck, padłem, a już go...
Zginął.
A wygrałem!
Ej, wygrałeś!
Wygrałem! Nie, tak? Jest, udało mi się wygrać, ty masz trzecie miejsce.
No, pierwszy jesteś.
Dobra, ziomale, także widzieliście już tą minigierkę. Odcinek dzisiaj troszeczkę e, krótszy, ponieważ chciałbym go jeszcze wam wrzucić w tym samym dniu, w którym to nagrywam, także nie wiem, czy dam radę, dlatego nie, dlatego nie mówię, <laughs> dlatego nie mówię kiedy.
No, chwal się jeszcze, chwal się dalej. <laughs>
No i cóż, jeżeli materiał wam się spodobał, kliknijcie łapkę w górę, będę wiedział, że, że takie minigierki wam się podobają, żeby częściej coś takiego dla was nagrywać. Dzięki Loorus za, za wystąpienie w materiale, fajnie, fajnie mi się grało.
No, nie ma problemu. Mi też się bardzo fajnie grało.
Oczywiście e, link do kanału Loorusa macie w opisie, także z naszej strony to było na tyle. Życzymy wam udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia.
<laughs> Cześć.